Pierwsze miejsce. Grupa nieformalna Kreatywne Łachowianki. Brawo!
Siadła pszczółka na jabłoni i
Tak się bawią, tak się bawią Januszewice.
Dziś w Januszewicach odbyła się druga edycja spotkania integracyjnego pod tytułem Przypomnijmy młodym, co ich pradziad robił. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim kołom gospodyń wiejskich, jak również stowarzyszeniom za to, że wzięły udział w tym spotkaniu. Było mnóstwo śpiewów, zabawy, wspólnej integracji. Przypominaliśmy młodym takie prace jak zwijanie wełny, łuskanie grochu, bicie piany z białek, jak również rżnięcie drzewa piłą. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze się bawili i po raz kolejny spotkamy się za rok. Serdecznie zapraszam.